Cześć! Dziś obejrzymy sobie finał Evolution z dwa tysiące dziewiątego roku w Soul Calibura cztery. Jest to finał między amerykańskim graczem K D Z, który jest znany jako Kidzaster, oraz francuskim graczem o niku Malek. Ja miałem okazję grać z Malekiem w trójkę, w czwórkę chyba też, choć nie pamiętam. W trójkę to było chyba na sparach, z tego co dobrze kojarzę, i nawet dobrze mi szło. W czwórkę to chyba więcej Ring z nim grał i wydaje mi się, że w, za tamtych czasów Ring miał powiedzmy porównywalnego skilla właśnie z Malekiem, a nawet może był troszkę lepszy.
I mean, uh, you know.
To jest
Ah, so we'll see what happens.
Well, hopefully uh, K D Z can serve him up a nice uh, hot helping of freedom fries, right?
chyba finał, wielki finał i chyba Malek wszedł z drabinki
Maybe freedom fries, maybe France will win its first ever war.
Freedom fries and freedom toast for breakfast this morning.
wygranych, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy.
France did lose its own civil war somehow.
Też może informacyjnie o Soul Caliburze cztery, bo może coś takiego tutaj zobaczymy. Mamy tutaj takie sfery. Te sfery działały tak, że jeśli otrzymywaliśmy tak jakby obrażenia na bloku, to nie był taki chip damage, tylko po prostu przyjmowaliśmy cios na blok, to z czasem te kulki zmieniały swój kolor w kierunku czerwonego, no i w pewnym momencie mogły wybuchnąć. Wówczas nasz przeciwnik mógł nas zabić jednym ciosem, dosłownie kończył rundę ciosem specjalnym, critical finisher, tak to się chyba nazywało, więc być może to zobaczymy. Plus mamy tutaj takie trzy bloczki i po jednej i po drugiej stronie. To nie są rundy, bo znaczniki rund mamy tutaj, ale mogliśmy rozbić przeciwnikowi część zbroi i wtedy w daną część ciała tak jakby biliśmy mocniej, zadawaliśmy większe obrażenia. Plus jeszcze dla tych, którzy nie wiedzą, no widzicie pewnie teraz, co tutaj się dzieje, mamy Gwiazdę Śmierci. W Soul Caliburze cztery mieliśmy trzy postacie z Star Warsów. Po pierwsze Starkillera, znanego również jako Apprentice, to była ta postać z, ze Star Wars Force Unleashed. No i mieliśmy, i ona była w obu wersjach gry, i na P S trzy, i na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Natomiast um, mieliśmy jeszcze Yodę i Vadera. I tam była taka sytuacja, że Yoda był na Xboxie, Vader był na P S trzy, natomiast potem te postacie były udostępnione w drugiej wersji gry jako D L C, czyli jeśli graliście na P S trzy, mogliście dokupić Yodę za pieniądze jako D L C. Yoda był no, bardzo niski, był powiedzmy na podobnym poziomie denerwo-, denerwowania graczy co Gon, ale nie o Star Warsach jest ten film. Obejrzyjmy sobie, jak tutaj ten finał przebiegł. Przypominam, dwa tysiące dziewiąty rok.
<laughs>
Both sides were friends and then lost.
Cassandra była mocną postacią, Ivy też była bardzo mocną postacią.
And we won't even get into their personal hygiene.
Tutaj był gwarancik po D B
Action started already.
Back to the invader stage with the moving walls.
jeden, po D B jeden, co ja mówię, po jeden A, sorry, za dużo Tekkena. Oczywiście w
Uh, this stage.
K D Z.
Soul Caliburze mamy też ringouty i też na tej ścianie mieliśmy rewall splata.
Oh, who would you say is favored on this stage? Uh, anyone uh, stronger
To jest rzut z
Oh, wow.
with the ring out?
That was a kind of shocker because
kwadrata. No w tej sytuacji
Wave goodbye.
that's a very obvious A throw attempt.
dziwne, że się nie wyrwał K D Z, dlatego że jak gramy
Oh, okay. Uh,
That's like basic Soul Calibur right there.
na Ivy, no to to jest jedyny rzut, który tak nas wyrzucił.
You figure K D Z would break that.
Tutaj powinien był kucnąć albo właśnie
a little bit too hype right now.
Yeah, I think he's gonna calm it down.
dostosować, ale nie ukarał.
What, who would I say is the favorite in this match?
Uh, yeah, yeah. How about on this stage? Favorite in the stage?
Gwarantowany stąd.
I gotta say Malik coming out winners.
Zobaczcie, te ściany w ogóle się przesuwają i jak my z tego co pamiętam nie wrzuciliśmy przeciwnika, to tam on się, mogliśmy mu zadawać więcej obrażeń jeszcze potem.
Uh, Ivy has a stronger ring out game, long range, but I mean, Cassandra's no slouch either in the ring out department. I don't know.
Znowu ten rzucik, żeby zmienić strony i wbicie.
I would say the stage fi- favorite is Ivy just a little bit more because of moving walls in the narrow area you have to work with. She can cover
Okay.
Ja pamiętam, że jak
a lot more range.
Okay.
odpaliłem Soul Calibur cztery, to na początku mi się nie podobał. Czułem tak, jakby był wolny, tak jakby, nie wiem, co, coś było z nim nie tak.
Malik's defense as he's shown so far has been very solid.
To jest swoją drogą gwarancik po rzucie, robimy cztery B B A i ostatni cios jest Just Frame'em.
So pretty nullifies a lot of it nullifies a lot of Cassandra's ring out threats.
Tutaj mógł coś punishować, więc zrobił znowu rzut i tak jest.
K D Z's gonna need that crowd to rally him right now.
Znowu ten gwarancik i tarcza jeszcze.
He was looking for that, uh, that heat.
Nie, mówiłem właśnie, że Soul Calibur dla mnie był jakiś taki wolny.
There it is.
Final Justice, America.
Ivy miała fajną mechanikę, dlatego że ona ma jakby cztery możliwości trzymania miecza.
K D Z takes his first round, and the crowd is getting hyped for him now.
Trzy, trzy chyba. I mogła przechodzić między nimi w takim trójkącie, zależnie od tego, jak wcisnęliśmy przycisk.
Ooh, stop doing damage.
Także designowo całkiem spoko. Na razie tutaj za dużo się nie bronią.
That was a lot of long-range damage there.
Tutaj nie udało się ukarać.
Oh, summon suffering.
I rzut. To jest rzut specjalny
There it is.
Wow, big damage off that command grab.
Ivy. Summon Suffering, ma też Calamity Symphony. W, niektórych, w wielu częściach one miały różne
He's been saving it, like I said. He's been
Wow, Ivy
inputy,
saving those command throws.
looks great in motion.
ale co do zasady są to trudne rzuty do zrobienia.
Yeah, that command grab, like Cha-Cha mentioned, uh, a lot big damaging uh, command grab.
Nie wiem, czy według zasad było tak, że trzeba było planszę losować, czy nie.
So uh, he doesn't want to use it too much. Doesn't want his opponent to get wise to it and tech.
No ale tu zmienili.
But uh, when uh,
They're really hard to break, too. So I, he pulls them out clutch, and they're very complex motions.
Counter hicik.
nice,
Very complex.
Stomp gwarantowany.
I see, I see. Didn't know that.
I rzut kucnięty, ale nie udało mu się zwypuniszować.
So it's very impressive that he's able to buffer them just about out of anything. And buffering, people don't know, is doing a motion of a move like you did right there during another move's animation.
I zobaczcie, rzut, który się świecił, był chyba szybszy.
Uh-huh.
That was Criminal Symphony.
Hmm, oczywiście miał, musiał mieć bardziej precyzyjny, choć nie, szybszy mógł nie być, ale
Buffered a perfect right there.
That was the just frame version, which means he did it within four frames.
miał mniejsze okno do wyrwania.
Nice little juggle.
Być może te critical finisher tutaj nie zobaczymy.
Time to back off.
O, to jest gwarancik taki fajny, bo jeszcze zmiana,
But
Oh, that was a hot setup.
zmiana stron.
That was a hot setup.
Ten cios to był chyba dwa dwa B plus K u Cassandry, tam gdzie ona, tam gdzie tak tyłkiem atakuje, to miał fajny właśnie taki hitbox.
He, he got out of it. That's usually a three-part move, but you can mash out of it.
Gwarancik Ivy i tu jeszcze setupik. Właśnie przez to, że mogliśmy niszczyć
Not over yet.
K D Z made his way back in.
przeciwnikowi zbroję i też robić te critical finishery, to y, czasem opłacało się nawet rzucić po prostu cios na blok
He can still work his mix-up game. He's at the range he wants to be at. Oh, there's one overhead low.
Foot to the head.
po to, żeby
Rather went over the low, but
But that
troszkę tej
uh,
was counter hit. It would have been
zbroi
wasn't able to wasn't able
over.
przeciwnikowi zniszczyć, zbroi czy też tego, tej duszy, tego, tego zielonego orba w rogu.
to follow up.
This is three out of five.
Wow, from full speed.
I would believe So. And K D Z has to win two sets.
Ciekawe, że komentatorzy zastanawiają się, czy to jest best of pięć, czyli F C trzy.
Yeah, the speed in which he does those command throws is amazing.
What are the motions?
O, tutaj nieco w środowym gwarancie. Unblock, taki
Uh,
You know it too.
klasyczny.
uh, they change in every single game.
Gotcha.
O, i tutaj gwarancik, tak jest. No to jest też klasyk Ivy.
It's basically, uh,
I chyba cztery
Another perfect.
Two
K.
I believe it starts at a quarter circle forward all the way to
perfects there out of three.
Malek troszkę znudzony.
up, back, and then down from up all the way down, back to down.
Wow.
Tam nie kojarzę, nie, nie poznaję za bardzo osób.
Yeah, so that's right.
To w ogóle jakość tego filmu to jest no, trzysta sześćdziesiąt p, więc nie, nie jest to super jakość.
So the score is now two games to none. Malik in position uh, to be the our Evolution two thousand nine uh, Street Soul Calibur four Grand Champion.
Ja oglądałem ten finał, jeśli dobrze pamiętam, i był naprawdę, naprawdę, no, znane są robić tylko fajne, ale to już dowiecie
France, Malik, one game away from taking the championship home to his countrymen and being a hero, a national hero.
Yeah, a national hero because France, uh,
się za chwilę.
They need one.
yeah, they, yeah, right now they could use one.
I mean, Jean-Claude Van Damme, man, not cutting it anymore.
Uh, I think Malik's the guy.
Although J C V D was pretty hot.
No i znowu tutaj to jest, gracze Ivy mają jakiś taki instynkt, żeby kucać podrzutami.
Now, K D Z is on the verge of elimination. This is our grand finals. Our, so these, uh, it's first to three fights, but K D Z is in the loser, so he has to win two sets.
O, i tu jest unblock, który miał Just Frame'a. Tam w poprzedniej walce Malek próbował go zrobić, nie wyszedł mu, tam
Malik only has to win this one fight.
K D Z needs the next three straight to even push him to the second
K D Z zablokował, a
That's
set.
tutaj nawet nie, do, nie zrobił tego kolejnego ciosu.
right. That's right.
It would have to be a comeback of uh, e epic proportions.
A też taka ciekawostka, powiem wam, że my w czwórce, za czasów czwórki mówiliśmy na Kassandrę ziemniak, bo miała taki duży nos, taki duży, okrągły nos.
And he's a tremendous run right now. K D Z is now in that position that you hear about in the N B A Finals, coming back from a three and oh sweep, almost, uh, unprecedented, almost unheard of.
Ale to było o tyle fajnie, że bardziej ją zróżnicowali w porównaniu do Sophitii.
But in the, the world of fighting games, it does happen quite a bit, so stay tuned.
Dostała faktycznie sporo nowych
A lot of the Evo judges on hand, very impressed with the level of play here. Very
Yeah.
zagrań, bo wcześniej to te
exciting in Soul Calibur four finals.
And these guys aren't even Soul Calibur four players.
postacie się aż tak bardzo nie różniły.
They don't know what's going on.
Yeah, I'm sure better than they could have hoped.
A w szóstce fajnie zrobili, dlatego że Cassandra naprawdę była postacią D L C, no więc ja na przykład mało widziałem, co ona potrafi, ale
A little fuss here and there in the Soul Calibur community over uh, certain characters.
Oh, max range Crowell Symphony.
w szóstce było tak, że
Too much of a problem.
Wow.
Sophitia była oczywiście postacią defensywną, natomiast Cassandrę zrobili na taką ofensywną już z rzeczami ofensywnymi.
And I seriously suggest anybody who's uh, taken a new interest in this game after watching these finals, watch the pool play on uh, I G
Czekaj, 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 czekajcie. Czy ja dobrze widziałem, że to W S A nie trafiło?
N. Who's uh, taken a new interest in this game after watching these finals,
Widzieliście to? Czy wy to widzieliście?
new interest in this game after watching
Nie mam pytań.
these finals, watch the pool play on uh, I G N, because some of the matches before finals were really hot.
O, tutaj elektryk taki, można było kilka razy zrobić. Fajny kombosek.
A lot of good players who should have made it didn't.
jeden A ryzykowne, bo wolne i tam Ivy chyba mogła zrobić F C jeden B, ten, ten miecz
A lot of upsets in pool play. I wonder if K D Z is gonna Red Sox this.
z wybitką. O, i to co widzieliście tutaj może, czekajcie, ja zapauzuję w sumie. Ivy tutaj miała, o, zmianę koloru.
This.
Widzicie, to jest właśnie zmiana tego, nie pamiętam, czy to można nazwać stensem, czy takiej semi-postawy, powiedzmy.
K D Z is probably gonna need that U S A chant pretty soon, because France is looking mighty strong right now for the
Gwarancik. Mhm, postawa i low. Ten low y, był
Uh,
first time in
karalny, no ale jeśli zrobiliśmy z maksymalnej
we'll see.
history.
We'll see. We'll, we'll get the crowd going.
odległości, to
We'll get the crowd going if it goes around two for
piękny rzucik. To nie było tej kary, plus no troszkę tego
Massive hit.
Uh,
orba zabieraliśmy. Zresztą widzicie, że tutaj już trochę się, trochę wrzuć
What if Zangief had a whip sword?
I would not be happy.
lekko, trochę wrzuć. Przechodzi właśnie ta kuleczka.
Wow.
Wow.
O, i tutaj też już żółta jest.
Thing has a mind of its own. Now she's dancing. One round away. One more round and France takes home the championship.
Przez to no, defensywna gra, w, defensywna rozgrywka w czwórce no była problematyczna.
Match point for Malik. And the U S A chant has gone up. K D Z on the verge of elimination. The U S A chant is going.
Not as strong as it was, though. I think the U S A players are starting to lose hope, which
Verge of Elimination, no to jest finał.
I know, I know.
is what we do best here in the States.
Well, Malik is looking really good right now.
uh,
Wait, wait, wait. Barack Obama's in office. We don't lose hope.
Tam jest kara chyba A A.
Yeah, we just...
Tu, dwa, tu B B A.
<laughs>
oh, you got going almost.
Tak, o tutaj się troszkę zbagowało.
Coming back. Come on, K D Z.
Yy, gdyby nie ta barierka, to Ivy by spadła.
This one's for your country. Do it for America.
Kara. Mhm.
Life lead, K D Z.
one, one more big hit.
Tutaj też nie zrobił kary. A, B K, ten, ta tarcza, a potem nóżka.
There we go. U S A. Still in it. Still in it.
Still in it.
To whiffnęło dlatego, że drugi cios jest na high.
K D Z still in it.
Still Malik, if he wins this round, he will take the
It's hard for me.
A, okej, czyli to była
championship.
It's hard for me to see his eyes from here.
kara chyba tylko W S K.
What's he look like, Cha-Cha?
Oh, uh, Malik. Malik looks very calm right now. K D Z, uh, so what would you say about his eyes, Cha-Cha?
No Malek tutaj dobrze grał.
Uh, he looks like he's uh, normal.
Yeah.
Still looks like he's got that
Seth is big on the eyes.
Ale w
cocky look in his eyes.
Yeah, he does look cocky.
ogóle to, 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 to mnie mega zaskakuje, słuchajcie, że
Looks like he's uh, normal.
tutaj okej, spóźnił się, ale to, to jest seria, która jest w grze od co najmniej dwójki. Wydaje mi się, że też była w jedynce, że mamy najpierw ten atak, a potem nóżkę. I on nie zablokował tego.
Looks like
To jest dla mnie bardzo, bardzo dziwne.
he's got that cocky look in his eyes.
The eyes.
Yeah, he does look cocky. That's what I would say about him. A little bit of a swagger about him.
It probably just hasn't hit home yet that he's almost eliminated.
I znowu to.
I don't think he's going to either. This could be it.
Rzucanie Ivy było ryzykowne. I znowu, widzicie?
That is it.
Znowu. I koniec.
And France takes home the championship.
It's
Evolution two thousand nine, Soul Calibur four.
No i Malek wygrywa. Proszę, proszę. Jaki w ogóle duży stick. No i tak wyglądał ten finał Evo. Stany Zjednoczone trochę darmowe. Francja zabiera trofeum do domu. I to wszystko na dziś. Dzięki. Do następnego. Cześć.